Hejka, witam was wszystkich w moim czwartym odcinku z Movie Star Planet i mam nadzieję, że mnie słychać, a jak nie, to sobie podgłośnijcie głośniki, bo mam za głośną muzykę. Dobra. Zapewne potem mnie nie będzie słychać, więc okej. Bardzo was przepraszam, że nagrywam na telefonie, ale na razie to ja po prostu muszę się poduczyć trochę robienie filmów, bo Paulina, moja koleżanka, poczekajcie, nie wiem, to jest? Nie, to nie. Ona nagrywa na Bandicamie, też mam Bandicama, ale ja nie wiem, jak się z niego w ogóle korzysta, więc jak ogarnę już, jak to się robi, to może dzisiaj jeszcze nagram drugi odcinek. Więc spokojnie, bardzo się cieszę, że po prostu tu jesteście i że mnie wspieracie. Dziękuję także za łapki w górę. 3 łapki w górę. Dzięki wam bardzo. Bardzo jestem wdzięczna za wszystko i robimy malutką przerwę. I oto jak to zawsze miałam przerwę, kiedy akurat weszli moi rodzice. No i przepraszam, ale ja nie jestem w swoim domu. Jestem na kempingu i niestety po prostu ja nie mam za specjalnego warunku, żeby nagrywać. Ale spokojnie, mam nadzieję, że ten odcinek wam się ogólnie spodoba. Bierzmy się w to, co byliśmy, tylko że troszeczkę inaczej. Zmieńmy tylko buty. Zmieńmy włosy. I będzie można grać. Ok. Napiszmy ok. I przerwa. Okej, jestem znów. I chodźmy do mojego pokoju. Poczekajcie, przebierzemy się w to, co zrobiliśmy. No uwierz to. Zmienimy animację. Status już zmieniłam, tylko że wiecie, jak to ja nagrywam najpierw z napisami, ale to się jakoś nie udało. Jakoś brzydko mi to wyszło, bo ciągle widać było moje ręce i takie pierdoły tam. Ale to już tam nie wnikam. Zróbmy jej look. Pozdrawiam Cornelia 2707 i zrobimy ci look. O ile masz jakieś ubrania. Masz, masz, spokojnie. Spokojnie ma ubrania, możemy jej zrobić tego looka.
Dobra. Jakie masz włosy? Tylko te? Ok. No ok. Nie piszmy jej. Ok. I po prostu ok. No i będzie spoczko. I zrobiliśmy już jednego luka dla naszego widza. Dla drugiego widza. I pozdrawiam tą <laughs> dziewczynę z 17 levelem, bo chyba nie będę tutaj wszystkiego. Dla ciebie to przeczytam. 7, 8, 2, 3, 7, 8, 4, 5, 8. Nie wiem, jak ona mi zapamiętam tą nazwę, ale może ma to gdzieś zapisane. Gdybym miała hajsu, to bym ci dała prezent na przykład, bo masz indywidualną nazwę i to mnie bardzo cieszy. Jedyna osoba ma jakąś indywidualną nazwę. No, zrobiłam ci luka. Napiszmy jej no. Na odcinku. Seryjnie ona nie wiedziała, co ja do niej zrobiłam. Dobra. Poczekajcie, bo mi się tutaj coś włączyło. Poczekajcie, zrobimy tak. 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 I tak. I do tej piosenki. Poczekajcie chwilę. Ej, małe trzaski, huczki przez moją mamę i ogólnie. Jak widzicie, robimy jej luka. Zrobimy jej jakiegoś fajnego luka. Mam nadzieję, że ma to, co ja chciałabym. O, to jest to. Bardzo mi się to podoba i szkoda, że tego nie mam. Okulary zdejmijmy z VIP-a. Jezu! Ona ma unikaty! To jest coś wielkiego. Nie ma za co jej napiszemy. Ale nie teraz, tylko napiszemy to za chwilę. Zróbmy tak i jak zrobię luka, to wam pokażę, jaki on jest zrobiony. Albo nie i zostanę z wami, bo kanał Sówka MSP będę na odcinku. No, jesteś. Musimy jesteś, bo muszę tak ręce wywijać, to by było dziwnie. Jesteś. Dasz. Poczekajcie. Dasz prezent na ten odcinek. Jej, pozdrawiam!
I jak słyszeliście, drodzy widzowie, to ona was pozdrawia, więc pozdrawiam serdecznie Elza 01 096. Powiedziała no ok, więc dałem prezent. A teraz ją zamykamy i robimy jej luka. Ok, zrobiliśmy jej luka fajnego. Ok. No jak mi się podoba, to powinno się też wam podobać, ale nie musi wam się podobać. Oczywiście zrobiliśmy jej luka. No i dała nam prezent. Jeszcze raz serdecznie pozdrawiam Elza 01096. I napiszemy jej, że też jej damy prezent, bo jest super i szkoda, że nam nie da ubrania, tylko coś do pokoju. Dzisiaj może sobie zmienimy coś w pokoju, może coś poszperamy w pokoju. Dzięki. Dobra, podpisaliśmy jej dzięki. Przejdźmy do mojego pokoju, który jest tutaj pusty prawie, że. Podedytujemy mój pokój, bo to jest masakra. Jak już urządzę pokój, mój cały dom oczywiście, to przyjdę do was. Jestem i pod koniec odcinka wam pokażę. Już daję. Bo ona mi dała prezent, to ja jej muszę dać teraz, bo ja jej dałam. Ja powiedziałam, że jej dam. W sumie nie muszę jej dać, ale jej dam, bo ona jest fajna nawet. No. Jest jak zwykle tam przeszkadza i to trzeba teraz zrobić tak i trzeba jej dać coś fajnego. Tego i tak nie używam. Napiszemy jej. Dałam. Może mam jakieś włosy dała, please, żeby to były włosy, ale... Nie, to nie będą włosy. No i buty nam dała. Fajne, mi się podobają. Są spoko. Podoba się. Bo mi tak. Zmieńmy ciuch tych butów. O, zrobiliśmy te buty.
Dobra, i dzięki wam za ten odcinek, tylko że jeszcze wejdziemy na moje drugie konto, to jest moje drugie konto i możecie je zapraszać. Prześwietlę wam nazwę. Poczekajcie. Macie z 10 sekund, żeby to zrobić. No i mam nadzieję, że zdążyliście to napisać. Dzięki wam za ten odcinek. Subskrybujcie mój kanał pliska. Subskrybujcie, lajkujcie, dawajcie łapkę w górę, dawajcie komentarze. Po prostu dzięki wam za ten odcinek. A najbardziej pozdrawiam ArianaVip12. Jest najlepszą dziewczyną na świecie i bardzo ją lubię. Zobaczmy, czy nam da kosza. A mo w ogóle nie wchodzi. Dobra. Zobaczmy, czy nam da kosza. Dobra, Jezu, nie odpisuję. A więc jeśli mój odcinek wam się spodobał, dawajcie łapkę w górę. Jeśli nie, pooglądajcie sobie go i weźcie swoje rady do siebie. Pliska, lajkujcie, subskrybujcie i dawajcie łapki w górę i na razie!